Ponownie znajdujemy się we Wrocławiu, w centrum Wrocławia, na otwartej przestrzeni. Po tym jak wysłałem mój poprzedni film do serwisu C C S w Piasecznie, zostałem poproszony, aby odesłać telefon jeszcze raz do nich, co uczyniłem. I wczoraj telefon wrócił po dwóch tygodniach naprawy, w naprawie może, tak powiedzmy. Tym razem wymieniono płytę główną. Dzisiaj ten telefon rozpakowałem. Zobaczmy, jak on działa teraz. Włączę nagrywanie ekranu. Ok. Telefon teraz jest w trybie offline. Lokalizacja jest włączona. Wejdźmy w mapy Google i zobaczmy, co telefon pokazuje. Ok, prosi nas o skonfigurowanie. Ok, to zróbmy to. No i spróbujmy wskazać naszą lokalizację. No i telefon pokazuje naszą poprzednią lokalizację znaną mu, kiedy był podłączony do sieci Wi-Fi. Znajmę moment, żeby mógł znaleźć swoją lokalizację na podstawie satelitarnych systemów nawigacyjnych. Znacznik lokalizacji nadal jest szary. Telefon nie jest w stanie określić swojej lokalizacji. Wyjdźmy teraz z trybu off, z trybu offline. Zobaczmy, co się będzie działo. Ok, telefon próbuje określić swoją lokalizację na podstawie danych z okolicznych nadajników sieci komórkowej. Jest w stanie określić swoją przybliżoną lokalizację.
Natomiast nie jest w stanie określić dokładnej lokalizacji. Zobaczmy jeszcze, jeżeli wejdziemy sobie w aplik- do aplikacji G P S Status, która pokazała, powinna nam pokazać dane satelitów nawigacyjnych, które telefon jest w stanie namierzyć, z których jest w stanie pobrać sobie informacje. No i widzimy, że on nie widzi żadnych satelitów, nie widzi żadnych danych z żadnych obsługiwanych, teoretycznie obsługiwanych przez to urządzenie systemów nawigacji satelitarnej. Tak jak poprzednio mam ze sobą swój stary telefon, więc zobaczmy dla pewności, czy coś może jest nie tak z sygnałem G P S. I stary telefon jest w stanie określić swoją lokalizację. Na razie przybliżoną, a teraz już dokładną. Nie włączyłem nagrywania, ale zrobię to teraz, żeby pokazać, jak to wygląda. Okay, nagrywanie jest teraz włączone. I widzimy, że telefon jest w stanie w trybie offline, telefon jest nadal w trybie offline, jest w stanie określić swoją dokładną lokalizację. Spróbujmy uruchomić aplikację G P S Status i widzimy w ułamku sekund telefon namierza sygnał z ponad trzydziestu satelitów. Jest w stanie ustalić swoją dokładną długość oraz szerokość geograficzną na podstawie tych danych. W tym czasie Z Flip po kolejnej naprawie nadal nie jest w stanie określić swojej lokalizacji. Jeszcze w gwoli ścisłości dodam, że Przed wysłaniem telefonu do serwisu C C S w Piasecznie telefon był trzy razy oddawany do naprawy do serwisu autoryzowanego serwisu Samsung we Wrocławiu przy ulicy Pułaskiego. Trzy razy zostało wymienione oprogramowanie, wgrane nowe oprogramowanie. Trzy razy zostało stwierdzone, że telefon jest zgodny ze specyfikacją producenta. Po trzeciej naprawie, po trzeciej nieudanej próbie naprawy dostałem informację, żeby spróbować wysłać telefon do jedny, jednego z dwóch centralnych serwisów Samsunga w Polsce. Dlatego też odesłałem telefon do serwisu C C S. Przed odesłaniem informacji o tym, że C C S, C C S jest jednym z dwóch centralnych serwisów Samsunga w Polsce i że może mieć więcej doświadczenia w naprawie urządzeń, potwierdziłem tę informację na infolinii Samsunga. W dalszym ciągu widzimy, że Z Flip nie jest w stanie określić swojej lokalizacji. Posiłkuje się danymi z sieci komórkowej, jest w stanie mniej więcej określić swoją przybliżoną lokalizację, natomiast nie jest w stanie określić swojej konkretnej lokalizacji. Teraz jesteśmy w miejscu, ale w trasie, jadąc na przykład autem, przez to, że telefon nie jest w stanie korzystać z satelitarnych systemów nawigacyjnych, nie jest w stanie nawigować po trasie. Cały czas się gubi.